Witam. Dzisiaj po prostu muszę wam powiedzieć smutną wiadomość. A ta smutna wiadomość jest taka smutna, bo miałem dzisiaj nagrać 3 odcinki, ale nie nagrałem. Nagrałem tylko 2, więc przepraszam, poprawiam się. Teraz nagram wam odcinek z Geometry Dash i mam nadzieję, że nie będziecie źli na mnie, że taki krótki jest i ten, ale mam nadzieję, że wam się spodoba odcinek z Geometry Dash, bo ogólnie chcę,
Unleash the rubber duckies! Hey, I'm Sunny and this is Match Masters.
bo ogólnie chodzi mi o to, żeby mój kanał był wspierany, wiecie.
Let's see.
Więc są dwie ważne wiadomości. Subskrybujcie. Nie musicie oczywiście, bo nie jestem żebrakiem i nie będę żebrał o ten. O te. W ogóle poczekajcie. Muzyka wyłączę. Dobra. Dobra. Więc ja sobie myślałem, bo chciałem, żeby to był live stream, ale po prostu dzisiaj sobie coś pogadamy takie tam, a między innymi o tym, jak moje odcinki będą stworzone. Obiecywałem wam w poprzednich odcinkach, żeby odcinki były w jeden dzień 3 odcinki. Czyli no, na jeden dzień 3 odcinki. I ogólnie ważna wiadomość to jest taka, że to będzie mój jedyny i ostatni odcinek z Geometry Dash, bo ja ogólnie nie gram w tą grę często. To miała być po prostu wiadomość, taka pogawędka, wiecie. Po prostu chciałem wam dać jakąś grę, bo Bo ostatnio jakoś... No te poprzednie odcinki były jakieś nieaktywne, wiecie. Po prostu były takie krótkie, ten ostatni z rafta, bo nie chciało mi się po prostu go robić, dlatego tylko miał, tak chyba pamiętam, 5 czy tam 6 minut. Więc no. W ogóle ja nie mogę tego przeskoczyć, nie wiem czemu, przed chwilą mogłem. No co jest? Dobra, więc to miała być tylko taka krótka pogawędka. Ja już nie będę gadał, bo to miał być filmik bez reakcji, więc oglądajcie jak chcecie. To jest Geometry Dash. Ja zapraszam.
Potem wszystko opiszesz w swoim komiksie.
Nie, nie popsuł wam się dźwięk w telefonie, tylko ja nie gadam nic, bo mówiłem. Bez reakcji ten odcinek będzie. W ogóle to jest speedrun. Chcemy jak najszybciej pobić pierwszy poziom, ale chyba nam to nie wyjdzie tak szybko. Bo wtedy byłem nawet blisko. Żeby to nie było nudne, to coś powiem. Tak jak mówiłem, bo wtedy nie dokończyłem, to jest ostatni odcinek z Geometry Dash. Dlatego, że po prostu, wiecie, nie chcę tego nagrywać, bo ta gra nie jest wystarczająco jakby... Bo mój kanał to ma być quality content, czyli fajne nagrywanie, a nie taka gra, bo taka gra to jest na przykład na live streama, gdy próbujemy tą speedrunować grę tak naprawdę. Ale tak naprawdę to my jej nie speedrunujemy tak, bo jak widzicie, tak naprawdę to jestem całkiem zły w tą grę, bo tak dobrze mi nie idzie, bo dopiero ostatnio zacząłem w nią grać. Już grałem kiedyś raz, czy tam 5 razy, ale no, więc Tak jak widzicie, no nie jestem za dobry. Ale może mi się przynajmniej uda ten pierwszy poziom przejść, no nie. To miał być speedrun z Geometry Dash, ale chyba nam nie wyjdzie, ale... To miało być takie wynagrodzenie, że nie zrobiłam, że mój poprzedni odcinek z Ocean Nomada był taki krótki, bo 5 minut, no. Poprzedni miał chyba 7, to jeszcze do zniesienia, ale ten jest krótki, więc no. Pa, pa. Jakby co, to ja już kończę odcinek, więc pa, pa.